Będziemy otwierać dwadzieścia legendarnych stardropów. Bo są za darmo, ja nie wierzę, ile legendarnych. Dobra, zaczynam od tego. Oczywiście nie na głównym koncie, bo już tutaj po prostu sobie grałem. Dobra, pierwszy. O ja! O ja! I, e, ja, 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 ja coś się, że już mi nie odda. To już mi nie odda. Tylko na tym koncie nie będzie żadnej legendarnej postaci. Ja chcę chociaż mityczną na głównym dropnąć. No i jeszcze hiperka do Bella, no nie. Oni niech mi gadżet jeszcze dadzą. No. Niech mi gadżet jeszcze dadzą po prostu. No. No nie, no kolejna hiperka. Ej, te legendarne stardropy to jest jeden wielki scam. Scam. I ostatnie konto zostawiam na koniec sam. Mm. No i skin Del Primo, no. Co się z tego cieszę skina? Ja chcę postać. Uwaga. I ostatni na tym koncie. No nie! Nie! Jakiś scam. Dobra, zmieniamy konto. A daj mi, że ona. Jest Maria. Mhm. No szybciej. Pięć legendarnych, pierwszy legendarny. Na razie najgorsze i najlepsze konto to było promo, tylko otwieramy. Ciekawe, jak mi to konto odda. No już Chuck chyba. Czy to jest skin? No Chuck. To już wygrywam. Widzicie, jakie tam te konto to scam? No dawaj, wczytaj mnie już. No i... Aha, już Star Power, już. Tu. Mm. No na tym koncie już chyba się pamiętam, to mam skina. No ale zawsze to skin. Dobra, odbieramy. <laughs> Skin. Ale nawet nie wiem, czy do, na pewno będę miał dwadzieścia legendarnych, bo na jednym koncie, gdzie mogę nie dostać z tego powodu, że w ogóle na tym evencie nie grałem. Tu też sobie piętnaście ma, tak. Dobra, na razie tak to konto najbardziej oddało. Młody sneakers mam. Jest. Nie! Anuluj! Wyjdź! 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 Trudno, widzowie, musimy jedną gierkę zagrać.
Ech. Miałem nie grać. Przypadkiem kliknąłem. Dobra, szybki winek może. A. Oj. Oj. Bum. Oho, oho, oho. Nie. O Jezu. <laughs> Nie. To jest straszne. Dobra, zabity. Kit tylko za sobie jest tu na środku. Nie mam go raczej. O Jezu. Jak na mnie skoczy, to ja używam tego gadżetu. No nie, myślę, że zadziała. Ale dobra, przynajmniej ten. Po co, po co ja używam lajka? Jeszcze nawet zmieniłem. Dobra. Win. Nie, zostaw kit. No jeszcze ulta. O Jezu. O Jezu, no nie. Zostawcie mnie, no nie. Oj, dobra, dobra. To już jest winik i zmieniamy na kolejne konto. I błagam, żeby na tamtym koncie dostał. No ale ten evencik spoko był, no ale wiadomo, że gemów to ja na pewno nie wygrałem, no. No powiedzmy sobie, o Star Dropik super, rzadki i rzadki. No bo jednak, wiecie, no taka mała szansa, pewno dużo osób ten sobie to nagrało, żeby tylko zdobyć, spróbować zdobyć ten milion gemów, więc nie, tam czy zły będę, jak nie wygram? No nie, no bo i tak nie miałem szans. Dobra, tutaj legendarny, a. Ale to nie mogę najlepsze ten rzeczy dropnąć, bo tutaj mam najmniej postaci, ale jak na razie to jest tragedia. <laughs> Dawaj mi od razu wszystkie. Nie wiem, jak teraz Leona bym trafił. Nie, ale skin do Franka czy Frank? Skin do Franka, no. Dobra, dawaj szybko, ostatnie dwa na tym koncie, no i co najmniej ostatnie pięć potem. No jeszcze hiperka i co jeszcze, no. I ostatni na tym koncie Hank. Hank. Ale Hank nie jest za dobry, dobra, odbieramy. Jest, jak ja to rzadko wchodzę już. Idziemy na młody Sneakers, no i koniec. Ostatni pięć legendarnych stardropów. Ja tak chcę dropnąć. Najbardziej kogo bym chciał dropnąć, to Squeaka, Chucka, Spike'a lub Leona. No jeśli mogę dropnąć Chestera, to Chesterka, ale na nawet postaci nie dropnę, no bo jest bardzo mało do postaci jednak. A gemów, jak widzicie, chyba nie wygrałem nawet, bo nie wiem, jak to przychodzi, ale raczej no nie. No przychodzi mi ten legendarny, czy mnie chcą oskamować.
Dobra, jest. I... No nie! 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 Nie, nie, nie. Nie, ostatnie trzy legendarne stardropy. Chcę postać. Chcę jedną postać. Na tym koncie. Błagam, no. Jedna postać. Jak ja drobię takie słabe rzeczy. No nie! No skin dla niego, no na serio. Postać. No i jeden skin będzie, no. No i ostatnia szansa. Ale mm, nie wierzę, że postać drop. Ja chciałem chociaż postać. Błagam. Nie wiem, nie patrzę. Nie patrzę. Błagam, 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 błagam. Nie wiem, ja nie widzę. Nie. Nie. Jaka tragedia. Do kogo jeszcze skin? Nie wiem, do Karla. Nie, nie, to jest scam. To Karla, mam takiego sułtana Karla. Ej, no załamkę, do kogo ja to skin dropię, do kiełko. Nie. Jestem trochę zadowolony, a nie trochę, no. No nie. Nie. Gemów też nie wygrałem. No dobra, na tym kończymy ten odcinek. Pa.